Hej, cześć, witajcie ludziska, jestem Adaptero, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak połączyć kamerkę e, Reco S J sześć tysięcy e, z telefonem. E, to jak widzicie, jest mój, pożyczony na e, potrzeby odcinka. E, pokażę wam, jak to połączyć za pomocą WIFI. Będzie nam potrzebna aplikacja, którą możecie pobrać. Teraz wziąłem jeszcze kamerkę, którą możecie pobrać e, z tutaj e, Sklep Play albo z App Store bodajże. Um, aplikacja nazywa się iSmart D V, więc ono dużo nie zajmuje, więc no co, zaczynajmy. E, na początku włączmy kamerkę. <clears throat> Kamerka włączona, brak karty, ale to się nie przejmujemy. Naciskamy ten guziczek, pyk, połączenie WIFI. Tam pisało, wiem, wy nie zobaczycie. Teraz tak, wchodzimy w telefon, ustawienia, WIFI i szukamy Action Cam i tam zależy, tutaj widzicie pierwsza pozycja, zależy po prostu jak u was będzie napisane. Znaczy Action Cam będzie na pewno, ale W tam i tak dalej, i tak dalej już będzie całkiem inne. Uff, przepraszam, <clears throat> ale gorąco strasznie, nie wiem. To teraz tak, tu mamy wszystko zrobione. Jak widzicie, jest połączenie. Nie wiem, czy zobaczycie. Słuchajcie, o tego połączenie przez WIFI powinniście już widzieć. I teraz, jak widzicie, mam tutaj um, aplikację iSmart D V. Wchodzimy w tą apkę. O, widać mnie. Proszę bardzo. Tam już mniejsza z tym, że nie można nagrywać. Jak widzicie, jest to opóźnienie paru sekund. I myślę, że to jest tyle, co mogłem wam pokazać w, co do tego filmu. Czy jak widzicie, tym przyciskiem włączacie nagranie. Niestety nie mam karty włożonej S D, ponieważ jest w aparacie. Tu przełączacie, możecie <clears throat> robić zdjęcie teraz. Tu macie wskaźnik baterii. A W B, nie wiem co to jest, nie chcę was też okłamać. Jest połączenie WIFI. Tu w tym kluczyku możecie zmieniać rozdzielczość i wszystkie te balanse bieli, częstotliwości i tak dalej. Tu macie w tym miejscu, to jest coś w rodzaju um, oglądania tego, co nagraliśmy.
No i niestety nic tutaj nie ma. Możemy sobie to pobrać na, te na telefon. W przypadku tego telefonu niestety nie mogę tego pobrać na telefon, e, gdyż <clears throat> telefon nie obsługuje formatu. E, zdjęcia obsługuje, ale niestety formatu zapisu tej kamerki nie obsługuje, <clears throat> co powoduje, że no po prostu nie mogę tego pobrać. A więc tak, mam nadzieję, że Wam się ten krótki film podobał. Teraz Wam mogę pokazać, o, chyba powinniście widzieć. No. Jak widzicie teraz pyk. To wszystko widać co, co na kamerce. Przykładam kamerkę. Zatrzaskuję. I widać wszystko to samo, co kamerka widzi, tak? Proszę bardzo. Jest, jest to opóźnienie paru sekund, ale to chyba raczej nic nie przeszkadza, no bo to no tam jedna do, do trzech sekund to nie jest dużo. I właśnie rozłączyło się automatycznie po, po wyłączeniu WIFI tym guziczkiem. Aplikacja, jak widzieliście, się nam wyłączyła, ja nic nie dotknąłem. Wyłączamy teraz tego kamerkę. <clears throat> No, come on bro, wyłącz się. Dobrze. No super. Co ja robię, nie ten przycisk. <laughs> Dobra, wyłączamy kamerkę. I um, tak jak widzicie, aplikacja nazywa się iSmart D V. Możecie ją pobrać e, z sklepu Play. E, zajmuje ona no, niedużo. I co? I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć. Na